Agis, nie, nie rób już o tym filmu, temat, temat się już powoli kończy. Malus. No i tutaj szczerze muszę powiedzieć, że jeżeli chodzi o kryptowaluty, to wątpię, że temat się nawet za 10 czy 20 lat skończy, ponieważ kryptowaluty w jednej lub innej formie na pewno będą na tym świecie. Kryptowaluty są używane przez naprawdę spore grono osób. Czy tutaj chodzi o średniego Janka Kowalskiego, czy może jakieś biznesy, czy może nawet chociażby jakiegoś inwestora, który właśnie tam wtopił parę milionów. Natomiast co się może skończyć, to jest hype na ten cały temat. No i wiecie, z kryptowalutami już zawsze tak było, tak samo tam z Dark Webem, czy innymi takimi rzeczami z internetu, że wiecie. Pojawiało się w mediach i znikało, no i teraz tak samo jest z kryptowalutami. Na no szczęście, drodzy widzowie, jeżeli wy na moim kanale jesteście więcej niż 5 minut, to wiecie, że u mnie nigdy się to nie kręciło o statystyki i robienie tam, kiedy jest hype, tylko ja sobie robię w zasadzie wtedy, kiedy uważam, że jest to na miejscu. No i teraz kryptowaluty. Ja konkretnie zacznę z kopaniem, ponieważ wiem, że duża część osób jest zainteresowana właśnie tym tematem, ponieważ teoretycznie są to darmowe pieniądze. Wiadomo, odpalamy pc no i tutaj hajs już się leje. Kopanie kryptowalut może być jak najbardziej lukratywne, jednak przez większość czasu nie będzie ono generowało. O jakiegokolwiek profitu, lub ten profit w ogóle nie będzie warty świeczki. Rozmawiałem z paroma moimi widzami i oni w sumie byli nawet motywacją na ten filmik. Oni tak do mnie podeszli i tam mówili: siema Agis, ja sobie kopię kryptowaluty, no i patrz na mnie, tutaj zarabiam sobie powiedzmy tam stówkę, dwie stówki. No i teraz bardzo fajnie, ale spytałem się takiej osoby, czy wlicza koszt na przykład prądu. No i ta osoba mówi: No nie wliczam kosztu prądu, bo moi rodzice płacą za prąd. No to mówię bardzo fajnie, nie? No to ty sobie tam zarabiasz, a twoi rodzice będą się zaradziwili, czemu więcej za prąd, nie? Poza tym trzeba się przygotować na to, że prędzej czy później będzie trzeba albo do inwestować do tego kopania, ponieważ kopanie jest z czasem coraz bardziej trudne i wtedy wymaga ono więcej mocy obliczeniowej albo po prostu wysiądzie nam karta graficzna czy tam jakieś CPU i będzie trzeba nowe kupić. Wiele osób takich dwóch podstawowych czynników nie wlicza i jak to zwykle wygląda to jest tak. Zobaczyliśmy jakiś film na YouTube o kryptowalutach, tutaj odpalamy PC to już się kopiemy, przy okazji odpalamy kurde jakiś kalkulator profitów i tutaj widzimy kurde, o, stówka euro miesięcznie, no to jedziemy. No tylko, że za taką stówkę miesięcznie no to żeby uzbierać na nowe, solidne GPU, no to poczekamy sobie powiedzmy 7 miesięcy, co nie jeszcze wliczając koszty prądu, no i to jednak jest trochę duża ilość czasu, ponieważ trudność kopania przez ten czas na pewno się zwiększy. Żeby teraz rozjaśnić może tak sprawę na ławę, bo w sumie są takie dwa em, gatunki kopania moim zdaniem, później jeszcze mamy inwestycje w kryptowaluty, o którym zaraz jeszcze porozmawiamy. Jeżeli chcecie sobie dorobić jakieś tam fajne malutkie kieszonkowe, to kopanie kryptowalut na małą skalę może być jak najbardziej dobrą alternatywą, powiedzmy macie jakiegoś tam peceta i macie powiedzmy dobre warunki z prądem, więc możecie sobie powiedzmy pozwolić na to, aby on ewentualnie wyś w sensie nie bierzcie mnie źle, to nie jest tak, że jak zaczniecie chopać, to zaraz po dwóch tygodniach wam karta graficzna wysiądzie, czy coś takiego, nie, ponieważ karty graficzne z reguły trzymają się bardzo, bardzo długo, jednak no, warto się przygotować na to, że jeżeli ewentualnie coś wysiądzie, to nie straciliście pieniędzy. Mój kolega idiota przykładowo, jeżeli oglądaliście może moje inne historyki i tak dalej, no to właśnie on miał takiego kompa, który ma tam mniej więcej 100 mega haszy jakoś, postawił sobie go na Ethereum, no i teraz ma tam coś mniej więcej chyba 300 euro miesięcznie, jakoś tak. No i to jest takie spoko malutkie kieszonkowe, to jest nic wielkiego na no, bo na czynsz to nie starczy, na jedzenie na cały miesiąc też raczej nie, no ale wiadomo, 300 euro lepiej mieć niż nie mieć. A u niego taka sytuacja jest jeszcze, że postawił sobie kampa na uczelni, więc prąd ma za darmo. Plus, ma jeszcze taką fajną sytuację, że ma dwa komputery. Ma swoją jedną maszynę, wiecie tam, gamingową, gdzie sobie gra w gry, czy ogląda filmy, robi tam cokolwiek się robi na komputerze, a właśnie tą drugą ma dedykowaną na kopanie. No i tutaj jest właśnie minus kopania na taką mniejszą skalę, ponieważ jeżeli kopiemy, to wiadomo, nasz komputer jest obciążony, no i wtedy raczej nie będziemy mieli wysokich FPS-ów w grach, czy po prostu nie będzie My sobie mogli bez problemu robić innych rzeczy, oprócz tego kopania. No i personalnie nie wiem, jak wam powiedzmy, ale jeżeli ja miałbym nie grać w gry cały miesiąc, czy miałbym się limitować w tym, co robię na moim komputerze, tylko po to, żeby wpadło mi tam stówkę czy dwie stówki miesięcznie, to powiedziałbym po prostu, że raczej nie. Ja personalnie od kwietnia przez tam miesiąc dwa kopałem sobie Ethereum, ponieważ dostałem wtedy mojego nowego kompa, który miał tam sobie te dwa Titany XP, więc pomyślałem sobie, hej, no w sumie, skoro i tak na razie dla niego wtedy nie miałem jeszcze żadnego zajęcia, to czemu by sobie nie pokopać? Profity były nawet całkiem pokaźne, ponieważ jeżeli chcecie sobie, powiedzmy, możecie wygooglować sobie hashrate takiego jednego Titana XP, no i wtedy razy dwa i zobaczycie, dlaczego ja personalnie zdecydowałem się wtedy sobie pokopać przez miesiąc, dwa. No ale teraz jednak kopanie na większą skalę, ponieważ w przypadku moim czy mojego kolegi, no to wiecie, mieliśmy tutaj komputery, które stoją na stronie nie miały nic do roboty, więc trzeba by sobie niech pokopać, ale teraz co, jeżeli chcemy zainwestować w to troszeczkę pieniędzy? Koło roku 2012 ja mniej więcej zabrałem się za kopanie bitcoinów, no i wtedy powiedzmy miałem też troszeczkę pieniędzy na stronie, więc pomyślałem sobie, że zainwestuję w wtedy mniej więcej było to 8000 euro. Zainwestowałem to w dedykowane koparki bitcoinów, ponieważ proces wygląda troszeczkę inaczej, jeżeli chcemy kopać Ethereum. Przykładowo to potrzebujemy karty graficzne, a w przypadku bitcoinów karty graficzne są dosyć ciulowe, więc potrzebujemy dedykowane koparki. No i wtedy muszę szczerze powiedzieć, że był nawet całkiem spoko czas na kopanie bitcoinów, ponieważ kopanie było dosyć łatwe i pieniądze z tego były naprawdę spoko. Jednak jeżeli chodzi o inwestowanie w kopanie, to ja personalnie myślę, że nieważne kiedy to zrobimy, zawsze będzie z tego jakiś profit i zawsze tu będzie powiedzmy profit na tyle, że żeby to było warte świeczki. Jeżeli złapiemy okazję, to wiadomo, że zrobimy bardzo dużo pieniędzy bardzo szybko, natomiast jeżeli nie złapiemy okazji i zrobimy po prostu taką inwestycję byle kiedy, to myślę, że po prostu będzie to taka fajna forma długotrwałej inwestycji. Jednak moim zdaniem tam, gdzie się zarabia najwięcej pieniędzy i ma się z tego najwięcej korzyści, jeżeli chodzi o kryptowaluty, to jest po prostu inwestowanie w samą kryptowalutę. Wykładasz powiedzmy 2000 euro na stół, kupujesz za to Ethereum ile tylko możesz i po prostu trzymasz to jako taką akcję powiedzmy, bo to wygląda w tym momencie się dokładnie tak samo jak handel akcjami. A akcje swoją drogą to moim zdaniem najbardziej ciulowa forma inwestycji, w sensie wiecie, no wiadomo, tam proficik jest tutaj, czy tam, jednak tam, gdzie naprawdę na giełdzie można zaczerpnąć taką fajną dawkę adrenaliny, to są właśnie produkty Knockout, w które ja często bardzo inwestuję. Jednak produkty Knockout, certyfikaty Knockoutowe to myślę temat na inny filmik, a nawet nie wiem, czy byście chcieli o czymś takim usłyszeć, bo jednak, no może być to takie troszeczkę Resident sleeper, jeżeli wiecie o co mi chodzi. Jeżeli chodzi o bitcoiny przykładowo, bo tu się w sumie zaczęła moja przygoda z kryptowalutami, no to sprawa wygląda bardzo ciekawie, jeżeli chodzi o inwestowanie, ponieważ kiedyś bitcoiny były rozdawane dosłownie za darmo. Ja wraz z moją grupą, że tak powiem, malutkich znajomych, zrobiliśmy coś bardzo ciekawego, ponieważ po prostu wzięliśmy sobie takiego darmowego bitcoina, a później, może jeszcze przez jakieś małe triki, tutaj zamiast jednego, to wzięliśmy sobie cztery, no i wiadomo, teraz bitcoiny są więcej warte niż tylko za darmo. Jedyne, co trzeba było zrobić przez ten cały czas, powiedzmy od tam 2013 roku do powiedzmy teraz, to co jakiś czas podwajać sobie portfolio, co było dosyć Ponieważ to nawet nie był kapitał tak własno inwestowany, tylko dosłownie złapany z tego, co było rozdawane na tam ulicy. Oprócz tego, że mamy bardzo fajną kubkę pieniędzy, to mamy jeszcze tak zwaną ekspertyzę, ponieważ wielu ludzi po prostu również interesuje się tym, aby inwestować w kryptowaluty, no i wtedy szukają innych ludzi, którzy mają tak zwane doświadczenie. Mówię tutaj o jednym z moich, że tak powiem, ziomków, który załatwił sobie robotę na niemieckiej giełdzie, gdzie po prostu poszedł i powiedział, że hej, tutaj mam takie portfolio, zrobiłem to sam i mam jakieś tam doświadczenie i go po prostu wzięli i zatrudnili, ponieważ jakoś tam plus minus wiecie, no Musicie znać się na inwestowaniu, skoro podwoiliście sobie swoje portfolio przez jakiś tam okres czasu, czego nie można powiedzieć powiedzmy o kopansza. Na kopaniu można zrobić wiadomo duże pieniądze, tylko później jakie z tego doświadczenie mamy, że hej, siema tu jestem ja przez całe życie odpalałem plik exe na pulpicie i teraz y, zatrudnijcie mnie, no nie wiem, raczej nie. W przeciwieństwie do tego mamy właśnie inwestowanie w jakieś tam waluty, gdzie możemy powiedzieć, że hej, no wiem tutaj jak zarządzać kapitałem, a wielu ludzi chce właśnie mieć takie osoby, które będą zarządzały ich kapitałem. Witałem, to jest bardzo e, często po prostu taka procedura, gdzie u tam celebrytów czy innych ludzi, gdzie po prostu biorą sobie takiego menedżera i on i tam inwestuje. Wracając jednak do wątka tematu, to myślę, że kryptowaluty i kopanie kryptowalut mają swoje miejsce na ziemi, czemu nie? Wiadomo, tylko trzeba jednak to robić z głową. A z tego co widzę właśnie wiele e, przede wszystkim młodych osób teraz zgubiło tą głowę troszeczkę i kopanie tutaj ja mam teraz takiego komputera i będę już szedł kopać i będzie bardzo fajnie. Miałem na przykład jednego widza, który sobie tam kopał kopał, no i nagle ups, kurde, komputerek się popsuł, później tata musiał kupić nowy, a do tego jeszcze doszedł koszt prądu i się okazało, że jednak bardziej było to na minus niż na plus. On oczywiście jak się tam kopał, to był szczęśliwy, miał tam być hajsu na koncie, aby kupić najnowszego Fidget spinnera i podrywać tym laski na dzielnie, ale jednak długo to nie starczyło. Ciekawe jest jeszcze to, że wiele osób robi takie strony pośrednicze, na których możemy inwestować w kryptowaluty. Moim zdaniem takie strony powiedzmy pośrednikowe, na których możemy gdzieś tam inwestować, to jest coś w stylu, wiecie, no jak profit jest gówniany, ale pozbieramy go do kupki wtedy jeszcze właściciel strony zgarnie ten profit, no to wtedy oczywiście no, jedna osoba się bogaci, a drugi się. Tam cieszą, bo rzucili im o chłapy. To by było już jednak wszystko na ten filmik, ponieważ za moim oknem zbiera się burza, chętnie bym jednak dalej pogadał, no ale wiecie, nie chcę mieć tych kurde tych bum tam na nagraniu, więc darujemy sobie. Jeżeli jednak macie pytania, to możecie zadać je w komentarzach. Postaram się właśnie tam kontynuować z Wami dyskusję na ten temat. Możemy sobie pogadać na jeszcze 15 innych, kurde, takich, że tak powiem, gałązek, jeżeli chodzi o tematy kryptowalut. W każdym razie dziękuję Ci widzu serdecznie za uwagę. Mam nadzieję, że Ci się podobało i zobaczymy się w następnym żegnam się z wami ja, czyli Agis. Cześć? Do nice. <laughs>